Cześć, ja jestem Liduha, to jest KryptaTV. W dzisiejszym odcinku opowiem wam co nieco o Secret Service, agencji wchodzącej w skład Enklawy. Jeden z jej pracowników, Frank Horrigan, pełni rolę głównego antagonisty w drugiej odsłonie Fallouta. United States Secret Service, czyli Tajna Służba Stanów Zjednoczonych, to istniejąca w rzeczywistości rządowa agencja Stanów Zjednoczonych, powołana do życia przez Kongres 5 lipca 1865 roku do walki z fałszerstwami pieniędzy. Początkowo podlegała Departamentowi Skarbu. W 2001 roku przeniesiono ją do Departamentu Bezpieczeństwa Krajowego. Od 1901 roku, czyli momentu zamachu na prezydenta Williama McKinleya, agencji powierzono zadanie ochrony osobistej głowy państwa. Dlaczego padło na Secret Service? Ponieważ w owym czasie była to jedyna agencja federalna, która mogła legalnie działać na terytorium całych Stanów Zjednoczonych. Później objęła ona ochroną byłych prezydentów, ich najbliższe rodziny, członków administracji rządowej oraz przywódców obcych państw odwiedzających USA. W rzeczywistości Secret Service zajmuje się również przeciwdziałaniem korupcji, oszustwom finansowym, kradzieżom tożsamości oraz przestępczości komputerowej. W świecie Fallouta agencja weszła w skład enklawy, rządu cieni Stanów Zjednoczonych, który planował przetrwać wojnę nuklearną w swych zlokalizowanych na całym świecie ukrytych placówkach, pozostawiając państwo oraz naród samym sobie. Zadania tajnej służby pozostawały takie same jak w Starym Świecie. Agenci za wszelką cenę mieli ochraniać prezydenta, chociaż z biegiem czasu ich funkcja stała się bardziej reprezentatywna, ponieważ przywódca frakcji nie musiał obawiać się o swoje życie. Stworzyło to nowe możliwości. Jako że do Secret Service przyjmowano jedynie najlepszych i najbardziej doświadczonych żołnierzy, wykorzystywano ich do zadań specjalnych, wymagających perfekcji, brawury oraz dyskrecji. Agenci odwalali przysłowiową czarną robotę, robili rzeczy, których nie podjęliby się zwykli żołnierze, takich jak mordowanie rodzin z dziećmi. Słynęli z lojalności oraz skuteczności, cieszyli się dużym zaufaniem prezydentów. Najbardziej znanym agentem był osławiony Frank Horrigan, jedyny supermutant w szeregach enklawy. Działali pojedynczo, dowodząc grupami złożonymi z przedstawicieli innych jednostek bądź też w niewielkich drużynach. Dysponowali najnowocześniejszym sprzętem ochronnym oraz bojowym. Na potrzeby Secret Service tuż przed Wielką Wojną trafił pancerz wspomagany X-01, szczyt przedwojennej technologii. Na nim enklawa oparła swoje późniejsze konstrukcje. Wielu agentów zginęło podczas eksplozji stacji kontroli enklawa. Nie znamy dalszych losów jednostki. Prawdopodobnie pojedynczy agenci znajdowali się w pozostałych placówkach. Kompetencje Secret Service przejęły elitarne drużyny Sigma. A w tym materiale to już wszystko, co dla Was przygotowałem. Dzięki za oglądanie i do następnego razu. Cześć!